K R T. Witajcie. Dzisiejszy film będzie bardziej poważny, dlatego że wyjaśnimy, dlaczego kanał K R T M B został zamknięty i usunięty. Opowiemy też ciekawe historie o tym kanale. Zapraszamy do oglądania. Kanał K R T M B wystartował siódmego września dwa tysiące osiemnastego roku po nieudanym projekcie Christ Kotmot i zapowiadanym Christus. K R T M B, chociaż że ma czternastego grudnia dwa tysiące siedemnastego rok, to oficjalnie projekt ruszył rok później. Ten kanał miał zbudować gamingowe środowisko dla widzów, ale mobilnie. Kanał polegał na nagrywaniu gier, ale tylko na telefon. Dancing Bell był legendą tego kanału. Dużo gier było nagrywanych. Cały był oparty na pracę z wbudowanym nagrywaniem gier od Samsunga. Niestety ten kanał nie cieszył jakością, ponieważ miał małą regularność, a nagrywanie samych gier na telefon było już nudne i męczące dla K R T. W dwa tysiące dziewiętnastym roku po rozpoczęciu pierwszej edycji K R T rozpoczęto tworzenie kanału, który miał właśnie zastąpić K R T M B. Początkowa nazwa projektu to Gaming T V. Już było gotowe logo kanału, ale K R T odrzucił projekt na rzecz nowej szaty graficznej wprowadzonej w dwa tysiące dwudziestym roku. Wtedy ogłoszono kanał Polsat K R T, który miał być następcą kanału Chris T V, czyli wtedy wróciłaby seria z Leopoldem. Jednak i ten projekt został odrzucony z powodu małego sensu działania tego kanału. W tym roku ogłoszono odrzucony projekt Gaming T V, ale ze względu na istnienie tej nazwy na YouTube, K R T zmodyfikował nazwę i tak powstało The Gamers T V. Ten kanał stał się następcą K R T M B. Nawet przejął dawny kolor motywu kanału K R T, czyli zielony. Kanał został ogłoszony w lutym. The Gamers T V wystartował dwudziestego drugiego marca tego roku, a na kanale K R T M B rozpoczęto uśmiercanie. Najpierw awatar przybrał czarno-białe kolory, potem do nazwy dodano dwa znicze, a następnie seria Dancing Bell została przeniesiona na kanał The Gamers T V. W maju skasowano wszystkie filmy, a kanał zmienił nazwę na Znicz. Awatar był już czarny, nie posiadał już nawet znicza. Oficjalnie kanał został zamknięty i usunięty dziewiętnastego maja tego roku. Od teraz The Gamers T V syn tronu, jak można powiedzieć, przejmuje władzę gamingowego kanału. K R T M B zostanie jednak dobrym wspomnieniem. Dziękuję za oglądanie. Cześć.